Hej, cześć i czołem, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Jesteśmy teraz znowu na moim świecie Minecraft, bo jak mówiłem, no dalej będę to kontynuować, po prostu nie zakończyłem tego. Terraria też się pojawia, będzie pojawiać. No spokojnie, no nie zamierzam kończyć na żadnych z tych serii. Ale no, witam was w kolejnym odcinku. Hmm. Wiem, się dużo pozmieniało od tej przerwy. O, jakiś kolega przyszedł. Albo nie kolega. No, trochę się tutaj pozmieniało, zwłaszcza to, że mam shadery, tekstur paki jakieś podziwiane, powidziwiane. To jest dużo tekstur paków, więc no. Czekaj, ustawienia, paczki, o. No, jak mówiłem, trochę ich jest. Też musiałem je trochę pozmieniać, bo Um, no, kolidowały ze sobą. Niektóre rzeczy po prostu były niewidoczne, niektóre po prostu dziwnie po prostu wyglądały, po prostu były po prostu zepsute. W skrócie. Ale no. W pierwszym odcinku chciałem po prostu tak luźno sobie poenchantować i też może dorobić więcej, to mam tylko trzydziesty ósmy poziom. Zrobiłem sobie taki enchanting. To wiem, że to kompletnie nie pasuje tutaj, ale tak sobie wymyśliłem, tak sobie zrobiłem. To nie jest kopiowane, może gdzieś coś, coś takiego jest podobnego, ale ja po prostu sobie coś takiego wymyśliłem. Taka, o, nawet nie wiem jak to nazwać, rozbita geoda. No wiesz, w środku jest enchanting. To, to z tego co pamiętam zrobiłem już na najwyższym poziomie, tak? Tak, na trzydziesty. No to i to jest ten do stół, yy, kamień szlifierski, tak? By ściągać jakieś, co nam ma się podobać. Hmm. I co, chciałem dzisiaj sobie poenchantować, bo nie mam zbroję zenchantowaną miecz, ale to jest słabe, no. Co dużo kryć. Yy, to zaraz tak muszę jeszcze wziąć. To jest yy, trochę lapisu. Trochę dużo. Może sobie jakieś narzędzia dorobię. Yy, zrobię sobie dużo książek, by no mieć. By móc co enchantować. To sobie zostawię. Yy, mam jeszcze tutaj jest trzcina. Mm, książki. Hmm.
Co jeszcze by się tutaj przydało? To jest prędkość dusz. To mogę też wywalić. Młoty, prędkość dusz. Hmm. Mogę część tych rzeczy po prostu pościągać, te, tylko z czego? Hmm. To by się przydało do netheru, chociaż tak tam nie łażę zbytnio, więc to, to mogę zniszczyć, no ten przerobić. Mam tu klatę, bo też nie robić kolejnej kill off, chociaż to jest dobry enchant. To mogę wziąć. To też. Um, żelazne narzędzia, po co mi to? Dobra. Dobra. No, trochę się tutaj pozmieniało, naprawdę dużo tych strupaków, jak na przykład płotki są, po prostu wszystko lepiej wygląda, no na przykład to pszenica z różnych rozmiarów, przez co no trochę trudno odróżnić, czy jest już gotowa, czy nie. Po prostu jest bardzo brązowa wtedy, ale no, ziemniaki też. Bardzo dużo się zmieniło, bo no, dużo tych strupaków. Może jakieś dodam, może jakieś odejmę. Na razie, na razie są takie, jakie są. Za wiele to nie zmieniałem, zrobiłem taką ścieżkę do tego zamku, co jest na spawnie. Potem możemy się tam przejść. Ale dobra. Um, zabieram. Czy, no, to jest jedynka, też zabieram. Zabieram. O, taki sobie mieczyk. Też. To jeszcze jest niezniszczalność. No i co? Mam te. Książki mam, diamenty mam. E, właśnie, moja zbroja jeszcze muszę z niej zdjąć enchanty. Jakaś tam ochrona przed ogniem. Ochrona dwa. Tak wiem, że nie są złe enchanty, ale no, mogło być coś lepszego. Będą się też naprawić. To też. Dobra, e, jeszcze miecz. Kusza nie jest zła. Miecz jest dobry. Moc trzy, płomień, no to są dobre enchanty. A dobra, co my tu mamy? Eee, wielostrzał, moc i ochrona. Podziękuję na razie. Spodnie. Ochrona przed wybuchami, ochrona... Mech. Kombinowy wędrowiec, niezniszczalność. Ten wędrowiec nawet mnie zaciekawił. Ochrona, ochrona. Jaki jest najwyższy poziom ochrony? To chyba to właśnie trójka. Hmm. Teraz pytanie, co wziąć? Czy ten tego wędrowca, czy... Hmm.
Chyba z tego wędrowca coś nowego. I ochrona trzy, ty, nie no, genialne. Um, co tu mamy teraz? Tu mamy ochronę trzy. Niezniszczalność. Ochrona. Ochrona. Same ochrony wchodzą. Grabież dwa, o kurde, dobra, to bym sobie chyba wziął. A jeszcze zobaczę książkę. Niezniszczalność. Godny upadek. Nie. Słabe, dobra. Tylko grabież. Okej. Ochrona przed ogniem, przebicie, bla bla. Przed ogniem. Ochrona. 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 Hmm. Sobie na klacie tą ochronę. I już nie mam zbytnio levela. Dobra, zaraz się go zrobi. Spokojnie. Jeszcze zobaczę. Też ochrona trzy. Ochrona trzy. Na spodniach coś miałem ciekawego. Nie. Tak wiem, mogłem się bardziej przygotować. <laughs> Brawo ja. Czy tu łazisz? Hmm. E, dobra, ja pójdę pozbierać trochę kwarcu, by sobie expa nabić. A może być na tym. Więc dobra, ja zaraz wracam. Hop. No więc wróciłem, tylko że nie zrobię dużo levela, więc może po prostu będę z tym czytować. Jakiś tam jeden przedmiot dwa uda mi się. Ale pomyślałem, że jeszcze tam na chwilę pójdę i pokażę wam taki jeden sposób, co jakiś czas temu znalazłem, na wydobywanie tego netherite'u. Dobrze? Taki, żeby bez żadnych większych szkód było. To tak jak sobie większość się spodziewa, to robimy łóżek. Nie mam zbyt dużo wełny, więc nie pokażę zbyt dużo razy, ale robimy łóżka, byle jakie. Ja mam trzy. To akurat każdy zna ten sposób. Prawie każdy. I teraz bierzemy jakiś kamień. Nieważne jaki. Może to być zwykły cobblestone, ten łupek, albo ten blackstone. Tak nie ma znaczenia. Ważne, żeby to jakiś twardszy był materiał, a kamień jest wszędzie, więc po prostu go wezmę. No, no i idziemy.
Dobra, e, jak chcecie te rzeczy, to po prostu robicie taki e, tunel. Tylko musicie ułożyć na dużo lawy. E, ja tam na czterdziestym szóstym poziomie to się powinno robić niżej, ale no, mi się po prostu nie chciało tak głęboko na się kopać. No, robicie e, dość daleko, żeby ekspert nie zniszczył twoich, waszych schodów, no. Oczywiście. I teraz tak. Bierzecie, postawiacie ten swój kamień, tutaj dwa i... Czekaj, ja sobie pomyliłem. Robicie właśnie takie dwa miejsca z tego, z kamienia. Dajecie tutaj łóżko, dajecie tutaj kolejne dwa. Teraz, słuchajcie. Ech, pomyliłem znowu. Sorry, dawno tego nie robiłem. Na odwrót. Robicie takie dwa, tak? Dajecie tutaj łóżko, takie dwa odstępy od tego ostatniego. Dajecie tutaj i wy... Po co to jest? Po pierwsze, to zamortyzuje obrażenia. Bo dostałem no mało obrażeń, znaczy wiem, że mam zbroję, ale bym dostał więcej, gdybym się nie zamortyzował. Po drugie, mogło to zniszczyć blok pode mną, przez co bym spadł, a tak to miałem ten kamień. To jest twardszy, przez co nie został zniszczony. Prosty sposób, ale no, pomaga. A nie bezmyślnie po prostu chodzić i wybuchać, przez co można samemu spaść lawę. Ja tak właśnie kilka razy miałem. Właśnie był problem. No to może za chwilę się zbiorę. I potem się odbudujecie ten most i idziecie dalej i znowu wybuchacie. Tutaj może nie, bo to jest szczelina, więc no, co to ma wybuchnąć. No, trochę dalej. E, nie crafting. Bierzecie, robicie dwa. Dajecie dwa bloki dalej. Murujecie. No i znowu. No i właśnie lawa. I tak. I to jest właśnie taki sposób, no, no. To ten sposób, że jak po prostu idzie się i wybucha się łóżkami, tak każdy zna. E, z tego co wiadomo, to chyba ten netherite występuje no, na każdej wysokości. Że im niżej jest łatwiej, dlatego że jest tam po prostu więcej bloków, nie ma przestrzeni. Bo netherite się pojawia tylko gdy jest otoczony ze wszystkich stron. Po prostu, że ze wszystkich stron ma blok, nie może być odsłonięty.
Nic nie znalazłem, ale... Bo jest bardzo rzadki, no nawet jak normalnie farmię, to nic nie znajdziecie. I co, możecie użyć tego sposobu. Ja wydobyłem ten kwarc i znowu wracam enchantować. Tak w ogóle, jak robicie taki długi tunel, to raz w drugiej ręce trzymać albo jakieś właśnie bloki, albo e, potkę na odporność na ogień. Bo jak tak się kopiecie, no to możecie trafić na źródełko lawy, a wtedy no macie mało czasu na reakcję. No a tak to po prostu możecie od razu to zakleić i nie będzie zbytnio problemu. Dobra, ja wracam do bazy. Dobra. Już wróciłem, ustawiłem rzeczy, jest dzionek. Więc pora jeszcze poenchantować. Eee, cześć, wezmę, zdejmę tą zbroję. Co tam mamy? Ochrona, to mam tam ochronę. Znowu ochrona. Ochrona. E, wydajność. Ochrona. O, sobie wziął to. Może coś fajnego? Nie. <laughs> Tylko ochrona. Niezniszczalność. Wydajność. Hmm. Pora. Szkoda tylko, że nie mam trójzębu. <laughs> Co nie mam nic fajnego, tak? Wydajność. Eee, nie szansa na fortunę, ale nie. Wezmę jakiś sobie jakiś słabszy ten. No to. I dobra. Dobra. Czy mam chyba kilo z jednym dotykiem? E, chwila, sprawdzę. Tak, jestem tutaj. No ty co tutaj robisz? Kwiatka sobie przyniósł. Okej. I zniknął. Ciernie, dobra, ciernie mogą być spoko, tylko że mam już... Nie. Ale ja... No, nie mam trójzębu. Hmm. Brać te ciernie. Kurde, no. Ciężko. Tutaj jest niezniszczalność. Chyba znowu po prostu wezmę jakiś najmniejszym tym. Niszczenie. I sobie jeszcze raz. O! I to jest coś, na co czekałem. Tylko chwilę się sprawdzę na wszelkie wypadek kolejne. Nie. To jest coś, co potrzebuję. Niezniszczalność jeszcze, no. I to się rozumie. No, no to niestety nie mam tych.
Będę się naprawić to diamentami. No. <laughs> Jest coś fajnego tutaj? Pogromca, będę... Łe. Słabo. No ale szczęście. Dwójka, trójka nawet, o kurde. Teraz diaksy będą lecieć. Mam ich trochę, ale no. Diaksów nigdy dość. Prawda? Nie pytajcie, skąd tyle ziemniaków. No, nie wiem. No, to też tutaj te rzeczy. I jak się zrobi noc, to wtedy no, pójdziemy się przejść tamtą ścieżką, bo najlepiej to wygląda w nocy. Będę musiał je trochę lepiej oświetlić, dlatego sobie zrobię lampy. No to cztery jeszcze. No, ja wszystko przygotuję, no i zaraz no, pójdziemy. Dobra, jest już noc. A ja idę się przejść, bo to jest ścieżce. Nie zrobiłem to zbyt dużo, po prostu zrobiłem takie no, ścieżkę oświetloną, żeby można było przejść. Postawiłem tutaj te liany, żeby jakoś to wyglądało. W niektórych miejscach może pozamieniam. Na przykład tutaj. Eee, nie mam telefonu, no trudno. Lampami to będzie lepiej wyglądać. No tak, ja to zostawię. Tutaj też mogę to zostawić. Takie sobie schodki zbudowałem. Musiałem to wykopić, ale no. Trudno. Tutaj sobie postawię lampę. Tutaj mogę. O. Ładnie tu. Tylko by żaden potwór mi nie wyskoczył. O właśnie. No tak, zapomniałem, że nie mam... E, no. Jak się nazywa? Tarczę, bo mi została zniszczona. E, no. To jest taka ścieżka. Do tego zameczku. Potem zrobię jakieś inne, właśnie do jakichś innych ważnych miejsc, które może kiedyś zrobię. Może nie. Nic tu się za wiele nie pozmieniało, dalej jest tak jak było, to nie jest dokończone. <laughs> Właśnie nie chcę szukać świerkowego drewna tego co mam koło domu. No, wykorzystać coś takiego.
Rzadko kiedy tu bywam, a to jest tylko taka ozdóbka. Ale no. Więc to było to, jakiś tam luźny odcineczek, w którym poenchantowałem coś. Czy pojawiały lepsze enchanty, gorsze. Ale no, cóż. Blisk. Ja was żegnam. Do następnego razu. Na razie, cześć i pa. A teraz sobie po prostu przejdę z powrotem i będzie leciała muzyczka. Cześć.